No, jesteśmy na Stogach. Tutaj, proszę Państwa, piachy, piachy, ale to nie jest jeszcze morze. Pokażemy, co tu mamy. O, tu brzuska sobie rośnie. A tu, proszę Państwa, co? Przekop. O, to jest takie, o, zielone. Zielone tutaj rozkopane, takie koczowisko, takie tutaj zielsko zarosło. O, samolot leci. To taki samolot turystyczny. Samolot turystyczny. No, idziemy dalej. No, tu są te piachy, piachy. Co oni tu wykopali takie rowy? Po co? Tu też drugi rów. Pokopane. Nadkopane, wykopane. O, dzikie chaszcze. Tu drzewa padnięte. No tutaj generalnie ten lesie to w ogóle się nic nie robi, tylko naturalnie wszystko się niszczeje. Drzewa przepadają, potem normalnie one usychają. Tutaj mamy coś ciuchu, ciuchu, ciuchu ruchu, jakieś szmaty. No to następny rów. No to połączone rowy. Po co to pokopali takie rowy? Tego nie wie nikt. A tu drzewo spadnięte, upadłe. Drzewo upadłe tak zwane. Zabierzemy to drzewo na boczek, żeby nam tu nie przeszkadzało. Tu drzewo upadłe. Idziemy dalej. Tutaj mamy ziemię piaskową, ogórki, drzewa. Tak to wygląda. No i tu lasek taki młodszy trochę, świerkowy. Te drzewa popadały i leżą sobie. Sobie leżą te drzewa i piachy są. O, tu jakaś pani jest. Dzień dobry pani. Co pani tam robi w tym lesu? Spaceruje pani po lesu? A tu są dziki, pani wie? Dziki, dziki, dzikie.
Ła. O, pod górkę to się ciężko chodzi. Ho, ho, ho. O, tam wiadro na drzewie jest nawet jakieś połamane. Widziała pani wiadra na drzewie? A tu jakieś, o, jakieś takie konstrukcje dziwne. Doły. No doły to wiadomo, bursztyn kopali. Jak zawsze w lesie na Stogach się bursztyn kopało. Kąpiarze, pompiarze. Tu są wykroty. Tu coś palili. Jakieś takie, o, po wężach. Węże pozostawiali nawet. Węże pozostawiali. No, dziury porobili. Tu jakieś żelastwa są. Na płot, na działkę. No i proszę, tutaj było jakieś wykopaliska robili, takie doły wielkie. Paleta. Pompy stały na paletach pewnie i pompowały. Wykroty takie, o, dół przy dole. Patrzcie, aż się drzewo przewaliło. Tu kopali bursztyn. Wymywali, wymywali. Oni tu wymywali te bursztyny. W tych dziurach. Pompę wsadzali z rurą i tędy się pompowało. O, widać te dziurowiska po wykrotach pompowych. No ale tu już trochę czasu minęło. Bo to nie teraz. Może parę lat temu. I takie wykroty. No. I oto widzimy, co tutaj mamy. Wykroty zostały. Bursztyn wybrali i poszli sobie. I sprzedali. I kasę zrobili. A to drzewa się potem walą. No bo to w takich skarpach. O, tu następna dziura. I następne dziurki, o. Dziur a dziur. Dziur a dziur. No wodę chyba przywozili w cysternach. No skąd tą wodę mieli? Do wypompowania dziurów, robienia. Woda była w cysternach i tu się dowoziło i się pompowawszy. Może w dziurze woda była. Się głębiej dokopali, to i wodę znaleźli. O, ptaszki śpiewają, ładnie tu jest w lasku. Tu sobie rośnie biała brzuska. O, tuż to. No i znaleźliśmy jakąś ścieżkę. Ścieżkę. O, ścieżkę mamy. Idziemy w kierunku morza teraz. Bliżej morza.
Ale nad morze to będzie ta prowadzić raczej. O ta. Ta będzie w kierunku morza na wprost. Na wprost, na przełaj. O, tu też wykroty po pompach. To wszystko były pompy. Przy pompie. Ktoś się kąpie przy pompie. Takie wykroty. Idziemy dalej. No. Ścieżka prowadzi dalej i dalej. W tym lasu. Także zapraszamy do lasu, na stogi. Można zobaczyć ślady po pompiarzach, jak kompa. Co tu jest? Co to jest w ogóle? No tak było ustawione. Zbliżenie było ustawione. Cholera. Dopiero teraz zobaczyłem, że było zbliżenie. I takie nic nie pokazywało. Lub zwaliłem film. Pozdrawiam. Ahoj, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Ja miałem zbliżenie i tak chodziłem, a tutaj nic nie było widać.
No schowaj sobie.
Dawaj sobie.
To co, nie było tej pompy, <laughs> tej dziury widać?
No nie wiem, czy dziury, ale wiesz, że takie zbliżenie było wielkie.